Mam rekolekcje. Jeżeli już niektóre osoby były w innych miejscach, tam gdzie głosiłem rekolekcje w czwartek czy w piątek, no to proszę o wybaczenie, że niektóre elementy powtórzę, ale to też przez konieczność, żeby usłyszały także osoby, które tutaj są po raz pierwszy. Więc przyjechałem do Was z Legnicy, jestem proboszczem parafii Świętego Jacka i cieszę się, że jestem w takim obiekcie, który właściwie no nie jest katolicki. Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, ja też pracuję w kościele, który nie był katolicki, był ewangelicki, protestancki. Przed wojną Niemcy sobie wybudowali ten kościół, bo Dolny Śląsk był w rękach niemieckich i ten kościół był opustoszały. Przyjechali Polacy i później stała się tam parafia katolicka. Dlatego właśnie, moi drodzy, no trochę to taki, powiedzmy, uśmiech losu. I kochani, Kościół, parafia, w której jestem proboszczem, no jest jak każda inna parafia. Tak jak każda wasza parafia, którą wy opuściliście w Polsce, której przyjechaliście za chlebem, czy może z powodu różnych uwarunkowań, czy może innych intencji. Ale stało się coś takiego w moim kościele, co ani przeze mnie, ani w moich nawet najgłębszych snach, nawet wyobrażeniach nie przypuszczałem, że coś takiego może nas spotkać, że dotknie nas no, taki mocny sygnał od Pana Boga. Co się stało? Więc, moi drodzy, w moim kościele stał się cud eucharystyczny, który został zainicjowany 25 grudnia 2013 roku w Komunii Świętej, która upadła księdzu z powodu jego choroby, dolegliwości chorobowych i była złożona w wodzie, w kielichu. Ta komunia się przebarwiła w pewnej części na kolor czerwony, później po decyzji biskupa została ona badana przez Zakład Medycyny Sądowej we Wrocławiu i w Szczecinie. No i ostatecznie odkryli naukowcy w tej Komunii Świętej rzeczy niebywałe. To znaczy odkryli, że, bo to były badania głównie, na to wskazały badania histopatologiczne, że tam w tej Komunii Świętej znaleziono fragmenty mięśnia serca człowieka konającego. Też znaleziono inny rodzaj tkanek, takich kolagenowych łącznych, które są także w organizmie ludzkim, też w obrębie klucz DNA pochodzenia ludzkiego, wskazujący, że to jest fragment klucza ludzkiego. Więc te rewelacje, które tam odkryto, zostały później zgłoszone do Stolicy Apostolskiej. Stolica Apostolska w XVI roku, w Wielkim Tygodniu dała odpowiedź biskupowi, że może biskup tej konacji ogłosić, co też się stało 10 kwietnia w XVI roku, a 2 lipca 2016 roku został ten fragment Komunii Świętej oddany do publicznego kultu.
No to wiadomość, tak muszę wam też powiedzieć, że też ta wiadomość no tak spadła jak grom z jasnego nieba, że moja parafia jest parafią dosyć taką no, biedną, jakby też obejmuje obszarem taką bardzo trudną, bardzo taką dysfunkcyjną część miasta, gdzie no, tam ludzie mają dużo problemów właśnie i też no, przede wszystkim no, z życiem i z wiernością małżeńską i w ogóle z moralnością i też i z alkoholem, i z narkotykami. No to jest taka trudna część, oczywiście nie cała, ale część, tak zwane Zakaczawie. Nawet jest sztuka teatralna, ballada o Zakaczawiu, można się sobie w internecie pooglądać. No to właśnie o mojej parafii. Ballada o Zakaczawiu. I w takim właśnie, moi drodzy, miejscu stał się taki znak. No i kochani, zadaję sobie pytanie, dlaczego się stało. Już nie pytam, dlaczego w takim miejscu, bo na to nie znajduję odpowiedzi. Ale moi drodzy, skoro Pan Bóg złamał prawa natury, więc na pewno nie chciał uczynić z tego miejsca jakiś kolejny punkt do pielgrzymek, no bo też tam mamy ruch pielgrzymkowy dosyć, dosyć spory. Jakiegoś kolejnego miejsca, gdzie może się ktoś zatrzymać, aby swoją ciekawość zaspokoić. Pan Bóg nie czyni, nie łamie praw natury po to, żeby zaspokajać ludzką ciekawość. I dlatego tu do was przyjechałem, kochani, żeby wam powiedzieć, że także tutaj wy, Polacy, do was, Polaków, Pan Bóg też daje sygnał, że Pan Bóg się o was upomina. Bo Pan Bóg przez ten cud się na pewno o każdego z nas upomina. Upomina się, moi drodzy, o co? O to, żebyśmy mieli świadomość. Bardzo ważnym czynnikiem w naszych życiowych wyborach jest świadomość. Jest świadomość. Jest prawda, którą my rozpoznajemy i która później daje nam szansę, żebyśmy mogli w życiu właściwie wybierać. Nikt z nas nie chce żyć bez sensu. Nikt z nas, moi drodzy, nie chce chodzić na mszę świętą, bo tak kazała mama. No, co was tu dzisiaj przygnało? Mogliście sobie siedzieć w domu, nie wiem, pić piwo, nie wiem, chodzić do coffee shop, no i sobie uprzyjemnić tydzień. Dlaczego tu przyszliście? Na pewno wiele czynników o tym zadecydowało, moi drodzy, ale to jest też wynik waszego głodu, waszego pragnienia.
I też waszej świadomości, że to nie jest zwykłe spotkanie takie towarzyskie, ale że, no właśnie, że co? I przez ten cud, moi drodzy, mam takie ogromne przekonanie, że Pan Bóg upomina się o to, żeby nam uświadomić, czym jest Najświętsza Eucharystia, czym jest msza święta. Czym jest msza święta? Bo moi drodzy, no właśnie, co się dzieje na mszy świętej? I jaki Cię zaszczyt spotyka na mszy świętej? Kiedy po herezji Lutra, Kalwina, Zwinglego zresztą, to miejsce jest właśnie wynikiem tej herezji. Kiedyś katolików, którzy się zbuntowali przeciwko doktrynie Kościoła i którzy uznali, że oni będą po swojemu interpretowali Pismo Święte i objawienie Boże. Kościół zwołał Sobór Trydencki, żeby uporządkować pewne prawdy wiary, które związane są z Najświętszą z mszą świętą, która no też była, to szczególnie przez Kalwina czy przez Zwinglego, no szczególnie podważona. Jeszcze Luter miał trochę tam oporów, jeszcze tak trochę nie uderzył tak mocno w mszę świętą, jak uderzył Kalwin i Zwingli. No i zdefiniowali pewne prawdy wiary, zdogmatyzowali, czyli powiedzieli tak, czyli jakby wypunktowali takie najbardziej istotne elementy mszy świętej i mówiąc, jeżeli ktoś myśli inaczej, jeżeli ktoś nie wierzy, no to niech odejdzie. To niech odejdzie. To znaczy, że nie ma tego myślenia katolika, nie ma tego myślenia chrystusowego. To niech odejdzie. Jakie to są prawdy wiary? Pierwsza prawda wiary, która mówi, że konsekrowany chleb, konsekrowane wino to jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew naszego Pana. Prawdziwe ciało i prawdziwa krew. Też tam zostało użyte słowo substancjalnie, czyli to takie słowo filozoficzne, które ma nam jakoś wyjaśnić, nakarmić nasz rozum tą informacją, że my widzimy chleb, smakujemy chleb, ale spożywamy ciało Pańskie. No i moi drodzy, ten cud eucharystyczny, i nie tylko, zresztą nie tylko ten, ale jeszcze inne na całym świecie, między innymi słynny cud na przykład z Lanciano, to po prostu potwierdza. Ja powiem wam, moi drodzy, takie kuriozum.
Po tych badaniach pojechaliśmy do Lanciano, tam jest słynny cud z VIII wieku, cud eucharystyczny, bo mieliśmy kod DNA. Chcieliśmy porównać z tym cudem Lanciano, bo tam były robione badania naukowe w latach 70. przez profesora Linolego i też później przez Światową Organizację Zdrowia WHO. Światowa Organizacja Zdrowia WHO badała cud Lanciano. No i oni zrobili przez 15 miesięcy 500 testów. Najważniejsze ośrodki na świecie badały ten cud w Lanciano. 500 testów. Ja ten raport widziałem. Moje oczy go widziały. On jest w sejfie. I na ostatniej stronie, ta pierwsza półka świata nauki, na ostatniej stronie tego raportu napisali po włosku Chi sei, kto ty jesteś? A na przedostatniej stronie jest jeszcze większa rewelacja. Bo jest klauzura, zakaz publikacji wyników badań naukowych. Dlaczego zakaz? Bo się świat nauki nie chciał przyznać, że nie mogli tego zrozumieć, że tkanka, która ma 1300 lat, zachowuje się, jakby była pobrana z żywego organizmu. Rozumiecie to? Fenomen, który przerasta świat nauki. I teraz pytanie, no moi drodzy, no jak, skoro my stajemy przed takim fenomenem, no to jak możemy nie zareagować? Ja tu też mówiłem wczoraj w Amsterdamie, niebywałe zachowanie dziennikarzy, którzy przyjechali na konferencję prasową do nas. Przyjechały te media, TVN, Polsat, tak samo Wyborcza, Rzeczpospolita, Newsweek nawet był, to takie, no pierwsza, takie powiedzmy, pierwsza półka tego świata medialnego. Przyjechali na konferencję prasową 12 kwietnia 2016 roku. I kiedy zaczęliśmy tłumaczyć, co się stało w kościele świętego Jacka, zauważyłem rzecz, która mnie trochę rozśmieszyła. Zauważyłem, jak się to całe dziennikarstwo uzbrojone w obiektywy kamer, czy tak samo w mikrofony, zaczęło się kurczyć. Oni zaczęli się za te kamery i te mikrofony chować. Dlaczego? Bo spotkali się z fenomenem, którego nie byli w stanie zrozumieć. Ale ty wiesz, co to jest za fenomen. Bo ci już o tym Pan Bóg powiedział w czasie, kiedy chodziłeś na katechezy.
To jest ciało Pana. Ciało tego samego Pana, które 2000 lat temu chodziło po Ziemi Świętej i które teraz jest w niebie. I ty, katolik, masz ten przywilej, że możesz się z Nim zjednoczyć w Komunii Świętej. Tobie na język jest kładzione ciało Pana. Ty się z Nim jednoczysz fizycznie. Widzicie, jaka potrzebna jest świadomość? Ja wam powiem zdarzenie, które usłyszałem w Anglii. Zawsze o tym opowiadam, wam też opowiem. Zresztą notabene tournée po Anglii, tak w cudzysłowie, zorganizowała mi studentka, Angielka. Zorganizowała te wszystkie punkty, żebym mógł powiedzieć o cudzie eucharystycznym w Legnicy. I po jednym z tych wystąpień podszedł do mnie pan, który się przedstawił, że jest żołnierzem Armii Brytyjskiej, że jest komandosem sił specjalnych Armii Brytyjskiej. I że on kilkanaście lat temu był na wojnie w Iraku. Jego oddział przez pewien czas miał bardzo dziwne zadanie, bo jego oddział miał w niedzielę pilnować kościoła. Mieli stać z karabinami pod kościołem, tam gdzie się gromadzili chrześcijanie na mszy świętej. Dlaczego? Bo te kościoły były obiektami ataków terrorystycznych. No wyobraźcie sobie sytuację, kochani, że tu teraz jesteście w tej kaplicy, podjeżdża furgonetka, wyskakują ludzie, wbiegają do środka, rzucają granaty i odjeżdżają. A dlaczego odjeżdżają? Bo chcą was pozabijać, bo was nienawidzą. I tam tak się działo w Iraku. I ten pan stał z karabinem przy wejściu i opowiadał to, opowiadał to. I nieraz mówi, stoi i patrzy, jak ktoś idzie w kierunku tej kaplicy, no widzi wyraźnie, że ktoś zmierza w kierunku tej kaplicy. Słyszy strzał i ten ktoś pada zabity. Zabili go. Dlaczego? Bo szedł na mszę świętą. To była jego jedyna wina. I kiedy ten pan wracał do Anglii, nie mógł się odpędzić od takiej pewnej myśli. Mówi, jak to możliwe? Tam w Iraku ludzie szli na mszę świętą, nie wiedząc, czy do domu wrócą żywi. Dosłownie. Czy wrócą żywi? A jednak szli. Dlaczego? No bo oni mają wiarę.
Bo oni mają wiarę. Nasi bracia protestanci spotykają się na nabożeństwach i co? No i słuchają Słowa Bożego. Ale mogą jedynie słuchać Słowa Bożego. Mogą jedynie do Boga mówić. Ty, katolik, przychodzisz na mszę świętą i uwaga, i uczestniczysz w Jego ofierze, ponieważ On za chwilę na tym ołtarzu będzie umierał za twoje i moje grzechy. To będzie Jego ofiara będzie uobecniona, bo przecież msza święta nazywa się Jego najświętszą ofiarą, albo nazywa się bezkrwawą ofiarą. Dlaczego? Bo kiedy to się dzieje, my nie widzimy krwi. Ale on za tym ołtarzu zaraz będzie umierał za moje i twoje grzechy i się z Nim w czasie Komunii Świętej zjednoczysz fizycznie. Się z Nim zjednoczysz fizycznie, z Panem Bogiem. Jakie masz przywileje? Ale czy ty to wiesz? A po co Pan Bóg daje tobie te przywileje? Po co? Po to, żebyś ty miał siły żyć dobrze, święcie. Żebyś ty miał siły pokonywać pokusy. Miał siły pokonywać zło, które gdzieś tam w tobie siedzi, które ciebie cały czas próbuje zwieść. Żebyś umiał powiedzieć nie temu wszystkiemu, co sprzeciwia się twojemu godnemu, pięknemu życiu. Po to to jest wszystko, żebyś ty miał siły. Popatrzcie, kochani, kiedy spotkasz się z rzeczywistością, na przykład Wielkiego Postu. Taki nawet przykład wam podam. Miałem kiedyś takie uczennice, uczyłem w liceum, no i był taki czas osiemnastek. No i wiadomo, tam koledzy zapraszali z klasy, no przyjdź, no bo osiemnastka. No to one przez grzeczność szły na te osiemnastki, ale to był Wielki Post i no i wiadomo, jak to osiemnastka, może powiedzieć w cudzysłowie wiadomo. Dobrze, więc muzyka, więc alkohol, bo osiemnastka. Pod czujnym okiem rodziców katolików. Wielki Post. Czujne oko rodziców katolików. No i te dziewczyny przychodziły na te osiemnastki, siadały, no i sobie siedziały. Nie tańczyły, nie piły. No i nagle się zaczęli koleżanki i koledzy zastanawiać, no a dlaczego wy, no przecież jest tak fajnie, jesteśmy razem, tyle alkoholu, muzyka ciekawa, nawet muzyka interesuje. Nie, jest Wielki Post.
Wiecie, co się stało? Tam było ich kilkunastu i oni tę muzykę wyłączyli. Dziewczyny były tylko dwie. Jeżeli ty, katolik, nie będziesz znał swojej tożsamości katolickiej, to ciebie ten świat rozwalcuje. To cię po prostu rozwalcuje. Będziesz nijaki. A przecież ty masz takie przywileje. Masz takie przywileje Boże. I czy ty to rozumiesz? I patrzcie, kochani, dlatego właśnie, moi drodzy, wam mówię, że ten cud eucharystyczny nie tylko w Legnicy, ale też w innych miejscach upomina się o nas. Pamiętaj, katoliku, kim jesteś. I pamiętaj, co Bóg robi dla ciebie. Jaki jest cel naszego życia? Po co żyjemy? Żyjemy po to, żeby naszymi decyzjami powiedzieć Panu Bogu, że chcemy zostać zbawieni. Że chcemy być szczęśliwi po śmierci. Po to żyjemy. Kochani, prędzej czy później przed Panem Bogiem staniemy. Prędzej czy później. Dzisiaj nawet podawałem przykład w Amsterdamie. Rockefeller, miliarder amerykański, dożył 106 lat. A dlaczego? Bo miał 6 przeszczepów serca. 6 ludzi oddało mu swoje serce, żeby on mógł sobie dożyć 106 lat. No i dożył 106 lat, tylko już jest w piachu. To jest wszystko kwestia czasu. A pytanie, co później? Co później? Co powiesz Panu Bogu, który Cię chciał obdarować swoimi łaskami, który Cię chciał zalać swoimi łaskami? Chciał Cię uczynić naprawdę szczęśliwym. I tu bynajmniej nie utożsamiam, moi drodzy, przyjemności ze szczęściem, bo czasami, moi drodzy, dążenie do szczęścia nie ma związku z przyjemnością. To jest nieraz, kochani, ciekawe, że ludzie, żeby kupić sobie lepszy samochód, harują od rana do nocy, poświęcają się, zarzynają się, żeby coś mieć, a moi drodzy, o swoje życie nieśmiertelne się w ogóle nie troszczą. To później mogą napisać w testamencie: proszę mnie zakopać w ziemi w moim samochodzie.
Moi drodzy, Pan Bóg się o nas dopomina. A wiecie dlaczego? Bo nas kocha. Bo Pan Bóg nas kocha. I chciałbym wrócić do domu z przekonaniem, że chociaż jedna albo dwie osoby, jestem nawet może nawet trzy, to jest takie moje skromne marzenie, żebyście poczuli się dumni z tego, że jesteście katolikami i że wy macie wiele do zaoferowania innym. I żebyście wy sobie cenili, że tutaj macie, na pewno sobie cenicie. Szczególnie wy wygłodzeni, którzy nieraz musicie pokonywać kilometry, żeby tutaj przyjechać. Ale moi drodzy, z tej mszy świętej jeszcze więcej wyciągniecie. Bo Pan Bóg chce wam dać siły. Nie wiem, dlaczego tak się stało, że tu jesteście. Nie wiem, ale moi drodzy, skoro już tu jesteście, to na pewno, moi drodzy, tutaj macie dla Pana Boga wiele do zrobienia. Ilu naszych Polaków, tak samo chrzczonych, może nawet po pierwszej Komunii Świętej, nie ma tu wśród was. Pogubili się. Jak ten, słyszymy, roztrwonił majątek i później nie miał co jeść i później chciał jeść to, co świnie jedzą. Ilu takich właśnie, moi drodzy, Polaków żyje jest na takim etapie. Chce jeść to, co świnie jedzą. Upodlił się. A miał być Eldorado. Kochajcie Pana Jezusa. I pamiętajcie, że w Komunii Świętej przyjmujecie Jego ciało. Amen.